Hejo, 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 witam was przeserdecznie na kolejnym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym odcineczku spróbujemy sobie zbudować swój własny kamper. Oczywiście jest to gra na Robloxie, więc mam nadzieję, że jeśli będziecie chcieli kiedykolwiek w nią zagrać, to ją sobie znajdziecie. Tutaj mamy w ogóle Tycoon mojej siostry, Oliwii i Lego. Ty jesteś przede mną?
Tak.
Okej, Oliwka jest przede mną. Gramy dzisiaj z moją siostrą, żeby nie było.
Tutaj.
I Oliwka też tam sobie stworzy swój kamper. No i dzisiaj się po prostu zajmiemy tym kamperem. Dawno nie było odcinka z jakiejkolwiek gry. Najczęściej było z Brookhaven. Aha, właśnie kupiliśmy. Okej, nieważne. Ale teraz myślę, że taka fajna będzie odmiana tego. No i dostaniemy ile? No, co 5 sekund 30? O, to fajne, dobra. Spoko. Dobra, zaczynamy. Gdzie to się zaczyna? Okej, tutaj drzwi za 60? Ej, drogo! Dobra. Okej, nieważne. Pomińmy ten fakt, że jest drogo. <clears throat> Zresztą zawsze w takich grach trzeba dużo tutaj dawać. 310 za podłogę? U ciebie też było tak drogo?
310 za podłogę, tylko tyle.
No. 5000 jest za 60 robuxów, ale nie wydam robuxów na takie coś, nie ma opcji. Jestem za tobą, skaczę do ciebie. Widzę cię. Aaaa!
Widzę, że jestem przed tobą. Aha, jest przed tobą.
Przepraszam widzowie, ale nie wiem, co się stało, ale jakoś mnie wywaliło.
Czemu nazywasz się Tykon Efektor 555 przecinek na górze A?
No ty też. Widzę was. Widzę i ciebie, Oli, z przodu i Icmalwę z tyłu. Pow pies, który stoi pod drzwiami. Okej.
Jaki pies?
Frytka!
Aha.
Aha!
Wpuszczamy?
Jak stoi, to...
Idę.
To idź, dobra. A ja to coś będę... Ja będę kupować.
Chodź.
No dzień dobry. Dzień dobry, pani ślicznotko. No zapraszam. No chodź tutaj na łóżeczko. No dzień dobry. Dzień dobry, pani Fryteczko. Dobra, gramy. Przepraszam za przerwę. Ale musieliśmy Frytkę wpuścić do pokoju. Tak, Fryteczko. Buziaczek. Dobra, zbieramy. Ej, szybko się to dzieje. Nie stać nas. No i jestem na dachu XD, zobacz. Widzę ciebie. Hello, widzę ciebie, jak fajnie, że już macie dach. No wiecie co.
Ja nie mam dachu.
Ale ona ma.
Jesteśmy biedne.
It's Malwa, to inaczej haj.
Co?
Że co?
Właśnie nie wiem. Bo nie widzę Tycoonu i Smalby. Widzę ciebie XD. No dzień dobry. Ej, za mało hajsu. Strasznie drogo jest tutaj, ale zrobimy dzisiaj, postaram się na dzisiejszym odcinku, nawet gdyby ten odcinek miał trwać godzinę, to postaram się dzisiaj ogarnąć tak, żeby ten dom był, wiecie, tak na fulla zrobiony.
No i drugie piętro, Ala. Piąte piętro.
Piąte?
Z drugie znaczy się.
Czekaj, idę do ciebie.
No musisz jakby.
Trochę to zajmie.
No.
Za to powrót.
Powrót będzie łatwy. No, ile masz kasy?
No. Ja? 480, bo muszę pójść zaraz uzbierać. Prawie przy tobie jestem! Prawie!
He.
Pytanie, czy teraz wskoczę do ciebie. Pomocy! Pomocy! O, jestem. Hejo.
Bo teraz robię ścianę. Aha.
Dzień dobry. Ej, fajny, fajny domek, ładny. Ładny, ładny, ładny. Wszystko tu jest ładne. Dobra, nara, lecę do sebe. Lecę do sebe. Lecę, bo chcę. Patrzcie, jak my szybko biegamy.
Szybciej od aut.
No właśnie, szybciej od aut.
Mam sufit!
Masz sufit? Zazdro.
Mam dach nad głową.
Masz... Aha. Mam 6300. Już 5300. Ej, to jakby tak dużo, takie to stoi wszystko drogie.
Ile dostajesz za jednym razem?
Czekaj. 570.
A ja? 930.
Oj, no ale ty masz dłużej, ja już mam 630 teraz.
Ja mam jeszcze więcej.
To poczekajcie, widzowie, wiecie co? Ja sobie tutaj chwileczkę poczekam. Poczekam, aż mi się tutaj te pieniądze uzbierają.
Ja też tak zrobię.
I po prostu wrócę do was, jak już będę mieć 10 tysięcy czy coś takiego. Albo może i 100 tysięcy. Zobaczymy, czy się uda nam dzisiaj wbić 100 tysięcy tutaj. Ej, w sumie, czekaj. 100 tysięcy tutaj jest, 1 milion jest. I 100 tysięcy jest za 350 robuxów. A gdybyśmy tak poczekali tutaj... Ej, dobra, widzowie, ja czekam i zobaczymy, jak ma... Dobra, w dzisiejszym odcinku test na moją cierpliwość. Zobaczymy, do ilu pieniędzy uda się nam dobić. No to robimy cięcie i widzimy się już zaraz.
Okej, widzowie. Zobaczmy, ile mam kasy. Okej. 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 1045 800. Nie, 1046 520. Okej. Mamy równe zero, jakbyście zobaczyli na moim koncie. Więc musimy sobie 3, 4. Zebrałam to. Dobra, w końcu mamy taką dużą sumę pieniędzy w ogóle. Bardzo spoko. Poróbmy teraz to, bo musimy to przecież powydawać, żebyśmy coraz więcej na tym zarabiali, więc... A ty masz ile? Oliwka
Miałam ponad 200 tysięcy.
miała ponad 200 tysięcy, bo ona w ogóle więcej miała zrobione ode mnie.
Skończyłam drugi pokoik.
Ale fajnie. Ty to tak szybko kończysz?
Ty też teraz to będziesz szybko kończyć.
No wiem, ale teraz u mnie...
Teraz to po prostu chodzisz i nie brakuje ci kasy.
No ale u mnie jest, niektóre rzeczy są po 19 koła, czy po 20
Właśnie kupiłam, że za 14, no.
pieniędzy. Koła.
Mhm.
Oj.
O, mam już schody na górę.
OMG. No, Wicka się zapyta, ile mam pieniędzy. Miałam 150 koła. Około 150 koła, żeby nie było, że oszukuję.
Ale najgorsze jest to, że tu będą auta.
Ej, na dole coś jeszcze będzie, patrz. Czyżby na dole coś jeszcze będzie? Patrz. Patrz, jak zrobisz tak.
No, tutaj będzie.
Nie wiem, zobaczymy.
To dopiero teraz to mam psa tak w ogóle.
Masz psa?
Tak.
A ci zazdro.
Który ma lat roczek i zaraz zobaczycie, że on zaraz będzie miał...
Więcej.
On ma 2 latka.
Ojejku.
Nie ma na imię Dog, ma na imię Lego.
Mateczko, ile rzeczy? Czy to jest być jakiś bar, czy coś? O mateczko, ile rzeczy?
Ma 3 latka.
No, tak szybko rośnie im wiek? Serio?
Tak.
Matko, ale to wszystko drogie. Już nie mam 100 koła, no cóż.
Piesek naprawdę kosztował mnie najwięcej.
Ile?
Chyba z wszystkich. Jakoś 20.
Tysięcy?
Mhm.
A on chodzi za tobą?
Nie?
Po prostu siedzi w jednym miejscu, czy chodzi po domu?
Siedzi w jednym miejscu.
Ojej.
I ma 5 lat.
O, to już duży.
Mhm.
Zaakceptuj. A, ja mam tutaj na górze też mi zbiera pieniądze.
Co to jest? A wiesz o tym, że będziesz musiała czyścić rzeczy?
A na górze... A wiesz, że na górze też ci pieniądze, że na górze też pieniądze dostajesz?
No.
It's Natix dołączył do projektu użytkownik. Jakby co, to zapraszam na zwiedzanie. Zaraz przyjdę, Malwa, It's Malwa, zaraz przyjdę. 7 tysięcy, 9 tysięcy. Poczekaj, ile ja zbieram za jednym razem?
Ile pies ma? 8 lat.
8 lat mam. 2500.
Widziałam u Patty z Alą, widziałyśmy, jak jej pies miał 35 lat.
Dużo. No. Strasznie drogie są teraz te rzeczy. Ale można przynajmniej zrobić, wiecie, na górę i na dół. Mam pieska. Nie, jeszcze nie mam. Za mało pieniędzy. Mam tylko 16 koła pieniędzy. Czy wy to rozumiecie, że mam tylko tyle pieniędzy? Musimy iść zbierać moje pieniądze.
Szybko. Szybko to się da.
Nie chcę moje pieniądze. Dawać mi pieniądze. Ja chcę pieniądze. Nie, za 5000. Jest kot.
Mój pies ma 11 lat.
Pies.
Czekam, aż będzie miał tyle samo, co w prawdziwym życiu.
Skaczemy na bungee. Przepraszam, musiałam to zrobić, okej?
Dobra, zaraz będzie 13. 13, błagam.
Nie nazywajcie mnie wariatką, po prostu musiałam skoczyć na bungee. Nie, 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 nie. 100 robuxów nie ma opcji. Zaraz przyjdę i Malwa.
Pies miej 13 lat. Ja chcę mieć takiego. O, to teraz mam prawdziwego psa. Mam kremowego.
Masz kremowego psa?
Ma na imię Lego. Jest chłopcem czy dziewczynką?
I ma na imię Lego. Dziewczynką.
No to
Masz psa o nazwie Lego, który jest dziewczynką.
i ma wiek 13, czy jest idealny.
Idealnie, on gdzieś ci zaraz urośnie. I psa, mogę sobie kupić pieska.
Jakimś cudem już ma 15.
Ojej, oj. Za mało pieniędzy. Ja mam mało pieniędzy.
Gdzieś albo na trzecim piętrze, albo na drugim, tu pod sam koniec będą autka, co nie?
Zbieramy pieniądze. Patrzcie to. No.
Ale one kosztują 100.
Tysięcy?
Tak.
Za mało pieniędzy, już mnie na to nie stać.
Mój pies jest 13, ma 18 lat.
I Malwa już się bardzo wybudowała. Fajnie, fajnie.
Ile masz?
No, ja chcę mieć w końcu sprzątaczkę.
3 latka. To nie będzie dog, tylko to będzie misia.
Ala, posprzątaj swój dom. Sprzątaj dom.
Jest piesek o nazwie Misia, która ma 4 latka.
Ala, zacznij sprzątać dom.
A dostaje za to jakieś pieniądze. O, 300 pieniędzy. Nawet spoko cena za sprzątanie swojego domu, okej? Gdybym ja tyle dostawała, to mój pokój byłby sprzątany codziennie, a ja sprzątany raz na ruski rok. <laughs> Przepraszam, ale muszę się czasami dla was czegoś... Jezu, muszę wam czasami coś po prostu powiedzieć.
O, jest jakiś dziwny, dodatkowy, tajemny pokój. Aha, bo to toaleta. To jednak nie to.
No właśnie też robię toaletę, też się zdziwiłam, przed sekundą weszłam. Nie stać mnie, mam za mało koła.
Ja też.
Sprzątamy. 300 pieniędzy. 300 pieniędzy. Frycja chyba chce wyjść. Otworzysz jej? Dzięki.
Już mam
Ile tu mamy? 9 tysięcy. Papa. Ile masz, misia, lat? Mój pies już ma 8 lat. Znakomicie, nie? Co ja? Dlaczego ja co chwilę wchodzę na te Game Passy?
Jakie game?
No te akurat są zaraz rzucone tutaj po tym.
Ja w ogóle mam mało procent. Gdzie jest ładowarka?
Tu masz. Wpięta jest do mnie.
Po co kolejny raz wstaję?
Mam za mało pieniędzy. To jest po prostu nie fair. Aha, no cały czas wchodzę w te głupie Game Passy.
No znów mam brudny dom. O co chodzi?
No przecież nikt tu po domu nie chodzi. Chyba nie jestem aż taką bałaganiarą, żeby rozwalać takie rzeczy. No halo. Mam 60 pieniędzy. Czy to jest normalne? Tu mam chociaż 3000. Ja po prostu biegam i zbieram pieniądze z domu.
What? Mam już drugą część. Patrz. Patrz.
Drugą część. Wow, fajnie. A mnie nie stać.
Mam trzeci kolekcjoner, Ala.
Super, a mnie na nic nie stać. Muszę wziąć to za 13 koła. Jakie 13?
Tu będą, widzisz, tu będą auta.
O, fajnie.
Tylko one kosztują.
<sighs> Robimy, widzowie, to samo co wcześniej, po prostu. Widzimy się za sekundkę. Jak ja trochę tutaj poczekam, aż mi się na górze i na dole zrobi... Na górze i na dole mi się zrobią pieniążki, więc widzimy się zaraz.
Okej, widzowie, trochę tutaj poczekałam. No nie powiem. No, trochę się tutaj zadziało, bo Malwa już, It Malwa musiała już kończyć, więc już poszła. No więc już po prostu chyba nie ma jej po prostu Tycoonu. Znaczy wiecie, tak mi się wydaje, czekajcie. No nie ma już jej Tycoonu niestety. No cóż, ale uwaga, uwaga, zbieramy 189 tysięcy. I jeszcze na górze mamy do pozbierania. Dobra, posprzątajmy sobie to, tak żebyśmy akurat... O Jezu, jak się zlamiło. Żebyśmy akurat dostali te 300.
Kupiłam auto. Jadę do ciebie. Ej, auto to w ogóle super sprawa, bo jakby mogę szybko do ciebie. Aha.
Aha, tu o wiele mniej się zbiera pieniędzy.
Kim ty jesteś?
Ja? Aha, bo tu i tam jest to samo. A...
Łopala.
Ile mój pies ma lat? Misia, 40 lat. Ojejku. Starsza misia. Cyk.
Tyryryt.
Ogarniamy.
Hello. Ej, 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 ej.
Co?
Jestem obok siebie.
Jedziesz do mnie?
Hello. To ja tym autkiem.
Gdzie?
Zobacz sobie z przodu.
No siema. Nie no, spoko się jakby tutaj kupuje, ale wydaje mi się, że gdybyśmy mieli tych pieniędzy, wiadomo, nieskończoność, to o wiele lepiej by się grało w tą grę. Ale wiadomo, jak to w Tycoonie
O, wiesz,
trzeba zbierać. Ile, misia, masz lat? 44 lata. O Jezu, ty jesteś głodna? 4000 naprawdę. A na dole ile mamy? Powinniśmy mieć więcej na dole. A tutaj też 4000. Aha. Ja tak, ja jestem z Polski. Ja wiem, że to nie do mnie. Ale wolę odpowiedzieć. Nie, wiecie no.
No. Teraz jechać moją.
Aha, trzeba ci polubić grę. Mamy 60 tysięcy. Czy my coś zrobimy za 60 tysięcy? Wątpię, że my coś zrobimy za 60 tysięcy. No dużo na pewno nie zrobimy. Ej, to nie można wejść. Aha, dobra. Pieniądze. Ja potrzebuję pieniądze. Aha, nakarm psa.
Pies, masz jedzenie. Brawo, piesku, jedz sobie, masz jedzenie, żebyś mi nie zmarł tutaj. Nie umarł, przepraszam za moje wysłowienie. Tu chyba na razie jest wszystko spoko, ogarnięte. Za 10 koła, nie, strasznie to jest drogo. I szybko zlatuję te 100 koła. Tu mamy już 17 znowu. I znowu trzeba tam biegać. No dobra.
No, kupić tego durnego sedana, nie. Ok. Miejsce.
No nie stać nas.
Miejsce.
Naprawdę.
Nie.
Mamy 8000.
Ale fura. Normalnie.
A, wypadłam.
Aha, nie mogę.
A ja wypadłam.
O, tu mogę sobie wjechać. Mam jakby tę platformę.
Wejdę tu? Nie, chyba nie. No nie. Dobra, wiecie co? Po prostu zrobimy tak. O mateczko, ale tu jest... Posprzątamy sobie dom. Trochę.
Patrz, jaki mam ładny garażyk. Tu mamy most.
No.
Most. Idziemy sobie tutaj. Tu mam jakby mechanika. Tu mam dwie fury a la patrz. A w zasadzie trzy, ale jedna nie mogę z niej korzystać. A czwarta Jeep nie chcę, bo ja chcę za mało pieniędzy.
Dobra, mam 48 koła i lecimy. Czekajcie, pójdziemy sobie tutaj i tu kupimy bazę. I widzowie, informacja ważna, że prawdopodobnie niedługo wleci historyjka na kanał. Nie wiem jeszcze kiedy. Nie wiem, nic nie wiem jeszcze kiedy. Muszę na początku dużo pozmontować. Dobra, nie mam pieniędzy. No i widzowie, oto takim pięknym akcentem, z takim wielkim naszym pięknym kamperem będziemy kończyć dzisiejszy odcineczek.
W ogóle powiem, ile mój pies ma lat.
Ile twój pies ma lat?
73.
73 lata ma pies Oliwki. Zapamiętajcie i napiszcie w komentarzu, ile pies Oliwki ma lat. <laughs> Jeśli oglądaliście do samego końca, wiadomo. No i tak, widzowie, no druga część, jeśli chcecie z tego drugą część, to napiszcie w komentarzu, to postaramy się dla was nagrać drugą tą część. No i tyle.
A teraz sobie pozbieramy same.
Trochę się teraz pieniędzy pozbieramy, ale po prostu jeśli będziecie chcieli drugą część, to nagramy drugą część. Ja tu raczej nie będę nic teraz budować. No i widzowie, nie zapomnijcie o dawaniu łapek w górę, subskrybowania tego kanału i naciśnięciu w dzwoneczek. Ja was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i bye!